Po raz trzeci na boiskach Orlik rozegrany został piłkarski turniej dzikich drużyn pod nazwą Lato w Mieście. O puchar burmistrza Janusza Antczaka rywalizowali chłopcy w dwóch grupach: 11 i 14-latków. Wśród starszych zwyciężył zespół o wdzięcznej nazwie PICIPOLO, który w finale wygrał 3-0 z wieluńskim Teamem. Natomiast w meczu o trzecie miejsce Orange pokonał 2-0 FC 44. W turnieju 11-latków triumfował z kolei Ciasteczkowy Team, który 3 mecze wygrał, jeden zremisował i zgromadził 10 punktów. O jeden punkt mniej zdobyły i drugie miejsce zajęły Chłopaki Osiedlaki, a trzecie z liczbą 5 punktów przypadło LZS-owi Ożarów. Poza pucharami, które w imieniu burmistrza wręczył dyrektor Zespołu Obsługi Placówek Oświatowo-Wychowawczych Romuald Kucharczyk, wyróżniający się zawodnicy otrzymali nagrody rzeczowe. Poza meczami piłki nożnej rywalizowano także w trzech konkurencjach indywidualnych. W biegu na 300 metrów zwyciężył Przemek Sobieraj przed Mateuszem Pluskotą i Krzysztofem Płuską. Nagrodę otrzymała też jedyna wśród 17 uczestników dziewczyna Ola Włodarczyk, od której lepsi okazali się tylko czterej chłopcy. W konkursie rzutów piłką do kosza zwyciężył natomiast Adrian Urbanek, który wyprzedził Basię Soberę z Katowic i Bartka Dobrocia. Z kolei w sprincie na 50 metrów zwyciężył Patryk Kaczmarski, który wyprzedził Bartka Kalisiewicza i Olę Nagłą. Warto dodać, że głównymi organizatorami sportowej rywalizacji był Wieluński Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Spółdzielczy Dom Kultury Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej na osiedlu Wyszyńskiego, który ufundował medale dla zwycięskich drużyn i statuetki dla wyróżnionych piłkarzy. Nagrody wręczali kierownik Spółdzielczego Domu Kultury Ewa Łuczak i kierownik WOSiR Jacek Raszewski.
I mamy zwycięzcę w młodszej grupie w turnieju WOSiR-u SDK WSM. Przedstawcie się, jak wasza drużyna się nazywa i skąd pomysł na taką nazwę? Jak się nazywacie?
Nasza drużyna nazywa się Ciasteczkowy Team. No, wpadliśmy na tę nazwę, bo lubimy ciastka. Jestem Igor Krawczyk.
Kacper Karbowiak.
Jurek Napieraj.
Kamil Górny.
Kuba Stępień.
Bartosz Podyma.
Jak wpadliście na pomysł, żeby się zapisać do tego turnieju?
Koledzy powiedzieli, że jest takie coś i że mogę grać z nimi.
Czemu akurat taki skład, a nie inny? Co o tym decydowało?
Nie wiem.
Z podwórka się znacie, czy z klubu?
Podwórka na WKS też chodzimy i wiemy, kto lepiej trochę gra.
Czy były jakieś zapisy? Kto słabszy, kto lepszy, kto może grać w tej drużynie lub nie?
No, szukaliśmy takich dobrych i z kolegów wybieraliśmy. Tak, kto jest dobry najbardziej.
A były takie przypadki, że się ktoś chciał zapisać, ale po prostu za mało miał umiejętności i nie przyjęliście go?
Nie, nie było takich.
Sami proponowaliście. Jak przebiegała konkurencja wasza w kolejne mecze?
No, było trochę ciężko, ale daliśmy sobie radę.
Czyli w tych 4 czy 5 meczach same zwycięstwa, czy ktoś wam sprawił trochę problemów?
4 zwycięstwa i 1 bezbramkowy remis.
Kto najwięcej bramek strzelił z was?
Ja jeszcze nie najwięcej.
Ile strzelić bramek?
6 bramek.
Jak to będzie z waszą przygodą piłkarską w dalszym ciągu? Chcecie się rozwijać jakoś nie tylko na boiskach tu w Orliku, czy również w klubie?
No, chcemy się rozwijać, tak, żeby już tak zostać takimi piłkarzami jakimiś, żeby jakiś w życiu mieć cel jakiś.
A powiedzcie, gdzie gracie na co dzień i kto was trenuje?
Mnie pan Słonina, imienia nie wiem.
Pan Marek Słonina, a gdzie jesteś, w jakim klubie?
W Wieluńskim Klubie Sportowym.